Biorę udział jutro w wielkiej wyprawie maluchów i robię ten finałowy odcinek z Tychów do Krakowa na finał, więc możecie się mnie spodziewać na rynku w Krakowie. Oczywiście zachęcam, żebyście przyszli, będzie bardzo dużo maluszków. Jestem w ogóle bardzo ciekawa, jak mi pójdzie za kierownicą takiego samochodu. Na pewno będzie fajnie, no i oczywiście pamiętajmy o tym, że to całe wydarzenie, ta wielka wyprawa maluchów, o której tak wszędzie też słyszycie i tak dalej, się rozchodzi o to, żeby zebrać jak najwięcej pieniędzy na zbiórce, na pomoc dzieciom poszkodowanych w wypadkach, więc jutro Wam jeszcze trochę więcej o tym opowiem. Tymczasem za godzinkę wracam do siebie na Śląsk.
Kasia, mamy problem!